Prokuratura zabrała głos w sprawie Edyty Górniak. Decyzja zapadła. Edyta Górniak twierdzi, że padła ofiarą oszustwa finansowego i została okradziona przez swoją własną księgową. Jej zgłoszenie uważnie wpłynęło do prokuratury, która uważnie zbadała całą sprawę. W końcu zapadła decyzja. Edyta Górniak padła ofiarą oszustwa? Decyzja prokuratury, szerokie echo sprawy. Nikt nie spodziewał się, że jedna z największych gwiazd polskiej sceny muzycznej może znaleźć się w epicentrum finansowego skandalu, który przypomina filmowy thriller. Edyta Górniak w ostatnich latach zaczęła dostrzegać, że coś jest nie tak z dokumentami finansowymi dotyczącymi jej działalności. W rozmowie z Wirtualną Polską przyznała o swoich długoletnich przeczuciach, że ktoś majstruje w jej papierach i liczbach, ale długo bagatelizowała te sygnały. W 2025 roku nastąpiła eskalacja. Górniak coraz częściej natrafiała na niejasności w księgach, nieścisłości w dokumentacji, które zaczęły narastać jak kula śnieżna. W końcu dotarło do niej, że była okradana przez osobę, której ufała jak nikomu innemu, czyli przez swoją własną księgową. W połowie roku dowiedziałam się, że byłam okradana. Przez kilka lat narosło bardzo dużo różnych problemów. Przy tej okazji jestem naprawdę szczerze wdzięczna Urzędowi Skarbowemu w Łodzi, który bardzo mi pomógł. Pomogła mi też policja. To bardzo trudny temat, powiem wprost. Jestem kobietą, matką, samotnie wychowuję mojego syna. Nie mam męża, brata, ojca. Szkoda, że kobieta kobiecie, bo to była pani księgowa, potrafi z premedytacją doprowadzić do takiej sytuacji, że mam stan przedzawałowy, mówiła rozgoryczona artystka. To opowieść, która wygląda niczym żywcem wyrwana ze scenariusza filmowego. Gwiazda, która całe życie budowała swój sukces na scenie, okazuje się być bezbronna wobec finansowych machinacji kogoś z najbliższego otoczenia. A przecież Górniak wielokrotnie podkreślała, że samotnie wychowuje syna, nie ma męża, brata ani ojca, który mógłby ją wspierać w takich momentach. Choć dla fanów i obserwatorów sprawa wyglądała na oczywisty skandal, w którym ktoś jest winien Górniak ogromnej straty, rzeczywistość okazała się znacznie bardziej skomplikowana. Gdy artystka zgłosiła podejrzenia do prokuratury, sprawa została oficjalnie podjęta przez łódzką prokuraturę rejonową Łódź Śródmieście, która wszczęła dochodzenie z artykułu 276 kodeksu karnego dotyczącego ukrywania i fałszowania dokumentów. Przez kilka miesięcy prokuratorzy analizowali księgi, przesłuchiwali świadków, zabezpieczali dokumentację i próbowali znaleźć dowody na to, czy doszło do przestępstwa, a jeśli tak, to kto ponosi odpowiedzialność.
Jednocześnie w mediach trwały burzliwe dyskusje. Jedni bronili Górniak, mówiąc, że miała prawo czuć się oszukana, inni zaś sceptycznie odnosili się do jej wersji wydarzeń, sugerując, że może być w tym nie tylko wina księgowej, ale także błędy w zarządzaniu firmą. Kulminacją tej opowieści była decyzja prokuratury o umorzeniu śledztwa pod koniec 2025 roku, co wywołało prawdziwą falę emocji w mediach i wśród fanów. Prokurator stwierdził, że nie doszło do przestępstwa, gdyż brakowało znamion czynu zabronionego, a brakujące dokumenty zostały odzyskane. Zgodnie z uzasadnieniem sprawa dotyczyła okresu od sierpnia do listopada 2025 roku, a wiele problemów wynikało z relacji prawnych i finansowych między Górniak a podmiotem prowadzącym jej księgowość. Postępowanie zostało umorzone postanowieniem zatwierdzonym przez prokuratora z prokuratury rejonowej Łódź Śródmieście w dniu 30 grudnia 2025 roku. Powodem był brak w czynie znamion czynu zabronionego. Z informacji widniejących w aktach wynika, że postępowanie doprowadziło do zwrotu brakujących dokumentów. Decyzja o umorzeniu nie jest prawomocna. Przyjęty w opisie czynu czasokres wynika z faktu, iż w sierpniu 2025 roku Edyta G. rozwiązała umowę z podmiotem, który prowadził jej księgowość, powiedział w rozmowie z Faktem rzecznik łódzkiej prokuratury Paweł Jasik. Na pierwszy rzut oka to może wyglądać jak wielki triumf urzędników, którzy uchronili gwiazdę przed błędnym oskarżeniem, ale w mediach społecznościowych i w komentarzach trwa gorąca debata. Część internautów uznała, że decyzja prokuratury jest niesprawiedliwa wobec artystki, która ponoć straciła lata pracy i sporo pieniędzy. Inni z kolei wskazują, że umorzenie nie oznacza ostatecznego końca. Decyzja nie jest prawomocna i sprawa może zostać wznowiona, jeśli pojawią się nowe dowody. Dla Górniak nie jest to więc koniec tej historii, a jedynie kolejny akt w medialnym i prawnym dramacie, który trwa już od kilku lat i odsłania kulisy życia sławnej artystki. Szerokie echo sprawy. Gdy tylko informacja o umorzeniu śledztwa przedostała się do mediów, w sieci zawrzało niczym przy gorącej premierze nowego singla. Fani Edyty Górniak rzucili się do komentarzy w mediach społecznościowych. W tle całej tej sprawy pojawiają się również kwestie rodzinne i osobiste, bowiem Górniak sama mówiła o tym, jak trudne były ostatnie miesiące także dla jej syna, jak wielki stres i presja spadły na rodzinę i jak bardzo czuła się bezbronna wobec całego mechanizmu finansowych problemów. Choć sprawa została umorzona, to kampania w mediach społecznościowych może mieć realny wpływ na wizerunek artystki i jej przyszłe kontrakty.
Samo nazwisko Edyty Górniak nadal robi wrażenie, ale niektórzy menedżerowie i promotorzy mogą zacząć zadawać sobie pytanie, jak bezpiecznie prowadzić współpracę z osobą, która znajduje się w centrum medialnego sporu finansowego? Pewne jest natomiast jedno. Historia oszustwa, umorzenia śledztwa i medialnej burzy wokół gwiazdy nie zostanie zapomniana szybko. Edyta Górniak znalazła się w centrum zainteresowania opinii publicznej po tym, jak prokuratura oficjalnie odniosła się do sprawy, która od dłuższego czasu budziła liczne pytania i spekulacje. Komunikat wydany przez przedstawicieli organów ścigania miał na celu uporządkowanie informacji oraz jednoznaczne przedstawienie aktualnego etapu postępowania. Według przekazanych danych analiza zgromadzonych materiałów dowodowych została zakończona, a decyzja procesowa zapadła po wszechstronnym rozważeniu okoliczności. Stanowisko prokuratury podkreślało, że czynności były prowadzone zgodnie z obowiązującymi procedurami, z zachowaniem zasad obiektywizmu i równości wobec prawa. W komunikacie zaznaczono, iż oceniono zarówno treść zgłoszeń, jak i dostępne dokumenty, zeznania oraz materiały uzupełniające. Kluczowe znaczenie miała weryfikacja, czy istnieją podstawy prawne do dalszych działań, a także czy zgromadzony materiał spełnia wymogi formalne do kontynuowania sprawy w określonym trybie. Decyzja prokuratury została sformułowana w sposób precyzyjny i rzeczowy, bez elementów interpretacyjnych. Zwrócono uwagę, że jej treść odnosi się wyłącznie do aspektów prawnych, nie przesądzając o ocenach natury moralnej czy wizerunkowej. Taki sposób komunikacji miał na celu ograniczenie nieporozumień oraz przecięcie narastających spekulacji medialnych, które towarzyszyły sprawie od momentu jej ujawnienia. Reakcje po ogłoszeniu decyzji były natychmiastowe. W przestrzeni publicznej pojawiły się liczne komentarze, w których podkreślano wagę oficjalnego stanowiska organów ścigania. Część obserwatorów zwracała uwagę na znaczenie transparentności działań prokuratury, inni analizowali konsekwencje decyzji dla dalszego biegu sprawy oraz dla sytuacji prawnej artystki. Dyskusje koncentrowały się na interpretacji komunikatu, jednak sam jego wydźwięk pozostawał jednoznacznie proceduralny. Warto zaznaczyć, że prokuratura w swoim oświadczeniu akcentowała niezależność postępowania od presji medialnej. Podkreślono, iż rozstrzygnięcia zapadają wyłącznie na podstawie przepisów prawa oraz zgromadzonych dowodów, a zainteresowanie społeczne nie wpływa na tok czynności.
Ten element komunikatu był szeroko komentowany jako sygnał dbałości o standardy praworządności. Całość sprawy pokazuje, jak duże znaczenie ma oficjalne stanowisko organów ścigania w sytuacjach budzących publiczne emocje. Wydana decyzja zamknęła określony etap postępowania i wyznaczyła ramy dalszych działań, jednocześnie porządkując przekaz informacyjny. Prokuratura jednoznacznie wskazała, że na obecnym etapie sprawa została oceniona w świetle obowiązujących przepisów, a wszelkie dalsze kroki będą podejmowane wyłącznie w granicach prawa. Ten komunikat stał się punktem odniesienia dla kolejnych analiz i komentarzy, a jego treść nadal pozostaje kluczowa dla zrozumienia aktualnej sytuacji prawnej w sprawie Edyty Górniak. Edyta Górniak po oficjalnym komunikacie prokuratury natychmiast znalazła się w centrum intensywnej debaty w przestrzeni internetowej. Informacja o tym, że organ ścigania zabrał głos i podjął decyzję, wywołała lawinę reakcji w mediach społecznościowych, na forach dyskusyjnych oraz w sekcjach komentarzy pod publikacjami informacyjnymi. Skala zainteresowania była wyraźna już w pierwszych minutach od publikacji komunikatu. Dominującą reakcją była potrzeba interpretacji treści oświadczenia. Internauci analizowali każde zdanie, zwracając uwagę na sformułowania użyte przez prokuraturę, ich precyzję oraz możliwe konsekwencje prawne. Wiele komentarzy miało charakter rzeczowy, koncentrując się na procedurach, etapach postępowania oraz znaczeniu samej decyzji dla dalszego biegu sprawy. Użytkownicy sieci próbowali zrozumieć, co dokładnie oznacza komunikat w praktyce. Równolegle pojawiła się silna fala emocji. Część komentujących wyrażała ulgę, wskazując, że oficjalne stanowisko organów ścigania wprowadza porządek informacyjny i kończy okres domysłów. Inni reagowali sceptycznie, podkreślając potrzebę pełnej transparentności i dalszych wyjaśnień. Wypowiedzi te często zawierały odniesienia do zaufania do instytucji państwowych oraz oczekiwań wobec wymiaru sprawiedliwości. Wyraźnie zarysowała się także polaryzacja opinii. Jedna grupa internautów podkreślała znaczenie zasady domniemania niewinności oraz fakt, że decyzje prokuratury opierają się na zgromadzonym materiale dowodowym, a nie na presji medialnej. Druga grupa skupiała się na emocjonalnym odbiorze sprawy, wskazując na jej medialny ciężar i wpływ na wizerunek artystki, niezależnie od formalnych rozstrzygnięć. W komentarzach często pojawiał się temat odpowiedzialności mediów. Użytkownicy sieci oceniali sposób relacjonowania sprawy, krytykując nagłówki o sensacyjnym charakterze lub przeciwnie, chwaląc wyważony ton przekazu.
Dyskusje te ujawniły rosnącą świadomość odbiorców w zakresie wpływu informacji medialnych na opinię publiczną i reputację osób publicznych. Istotnym elementem reakcji była również aktywność fanów artystki. Wpisy pełne wsparcia, solidarności i zaufania do oficjalnych instytucji pojawiały się regularnie, tworząc wyraźny kontrapunkt dla krytycznych głosów. Jednocześnie część użytkowników apelowała o powściągliwość i unikanie pochopnych ocen, wskazując na emocjonalne konsekwencje nadmiernej eskalacji dyskusji w sieci. W miarę upływu czasu ton wypowiedzi zaczął się zmieniać. Początkowa intensywność reakcji stopniowo ustępowała bardziej analitycznym komentarzom. Internauci zaczęli porównywać tę sprawę z innymi głośnymi przypadkami, zwracając uwagę na podobieństwa w dynamice reakcji społecznych po komunikatach prokuratury. Pojawiły się również głosy refleksyjne dotyczące granic zainteresowania opinii publicznej sprawami prawnymi osób znanych. Całościowy obraz reakcji społeczności internetowej pokazuje złożoność nastrojów, od emocji i ciekawości, przez analizy proceduralne, aż po refleksję nad rolą mediów i instytucji. Oświadczenie prokuratury stało się impulsem do szerokiej debaty, która wykraczała poza samą decyzję, dotykając kwestii zaufania, odpowiedzialności informacyjnej i wpływu przestrzeni cyfrowej na postrzeganie spraw o dużym rezonansie społecznym. Edyta Górniak w momencie, gdy do opinii publicznej dotarła informacja, że prokuratura oficjalnie zabrała głos i ogłosiła decyzję w sprawie, znalazła się w centrum głębokich i wielowarstwowych reakcji emocjonalnych w najbliższym kręgu rodzinnym. Według relacji z otoczenia pierwszą dominującą reakcją był silny wstrząs emocjonalny, połączony z napięciem i wyraźnym poczuciem niepewności. Rodzina musiała zmierzyć się nie tylko z treścią decyzji, lecz także z ciężarem wielotygodniowego oczekiwania i presji psychicznej. Wśród najbliższych pojawiło się uczucie ulgi, które jednak nie miało charakteru jednoznacznego ani trwałego. Była to ulga ostrożna, nacechowana dystansem i świadomością, że formalne rozstrzygnięcie nie kończy emocjonalnych konsekwencji całej sytuacji. Towarzyszyło jej zmęczenie wynikające z długotrwałego stresu, nieprzespanych nocy i ciągłego napięcia związanego z oczekiwaniem na oficjalne stanowisko organów ścigania. Jednocześnie widoczne było silne poczucie ochrony i solidarności wobec Edyty Górniak. Bliscy mieli reagować instynktownie, koncentrując się na jej stanie psychicznym i emocjonalnym. W rozmowach dominowała troska, a także potrzeba zapewnienia jej spokoju oraz bezpieczeństwa emocjonalnego. Każdy komunikat medialny był analizowany pod kątem potencjalnego wpływu na jej samopoczucie, co potęgowało czujność i wewnętrzne napięcie w rodzinie. Nie bez znaczenia był również element niepokoju.
Decyzja prokuratury, choć formalna i rzeczowa, wywołała obawy dotyczące dalszych konsekwencji społecznych i wizerunkowych. Rodzina miała odczuwać lęk przed kolejną falą komentarzy, interpretacji i ocen, które mogły pojawić się mimo zakończenia określonego etapu postępowania. To poczucie zagrożenia utrudniało pełne wyciszenie emocji i sprzyjało zachowawczej postawie wobec świata zewnętrznego. Wewnętrzne reakcje emocjonalne bliskich charakteryzowały się dużą zmiennością. Chwile względnego spokoju przeplatały się z momentami napięcia, irytacji i frustracji. Część rodziny miała trudność z zaakceptowaniem faktu, że sprawa mimo decyzji prokuratury nadal pozostaje przedmiotem publicznych dyskusji. Pojawiało się poczucie bezsilności wobec skali zainteresowania oraz ograniczonego wpływu na narrację medialną. Istotnym elementem była także refleksja nad konsekwencjami długoterminowymi. Bliscy analizowali, jak wydarzenia mogą wpłynąć na relacje rodzinne, codzienne funkcjonowanie oraz poczucie stabilności. Emocje te często miały charakter cichy, skrywany, wyrażany w zamkniętym gronie poprzez krótkie, rzeczowe rozmowy lub długie chwile milczenia. Widoczna była potrzeba odbudowania poczucia normalności, choć proces ten zapowiadał się jako długotrwały. Rodzina reagowała również zwiększoną potrzebą kontroli nad informacjami. Selektywne podejście do mediów, ograniczenie kontaktów z osobami spoza najbliższego kręgu oraz unikanie publicznych komentarzy były przejawami strategii obronnej. Emocjonalnie była to próba odzyskania wpływu nad sytuacją, która przez długi czas wymykała się spod kontroli. Całość reakcji emocjonalnych rodziny po ogłoszeniu decyzji prokuratury ukazuje stan głębokiego obciążenia psychicznego, w którym ulga miesza się z lękiem, troską i potrzebą ochrony. To etap, w którym formalne rozstrzygnięcie prawne nie oznacza natychmiastowego uspokojenia emocji, lecz staje się początkiem powolnego procesu stabilizacji i odbudowy wewnętrznej równowagi w najbliższym otoczeniu artystki. Edyta Górniak od ponad 3 dekad pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych i wpływowych postaci polskiej sceny muzycznej. Jej kariera rozwijała się w sposób konsekwentny, a jednocześnie pełen momentów przełomowych, które na trwałe zapisały ją w historii rodzimej kultury popularnej. Od początku wyróżniała się wyjątkową skalą głosu, emocjonalną interpretacją oraz umiejętnością budowania silnej więzi z odbiorcami. Pierwszy znaczący etap kariery przyniósł jej szybkie zainteresowanie środowiska artystycznego. Występy sceniczne i udział w prestiżowych projektach muzycznych sprawiły, że została dostrzeżona jako wokalistka o ponadprzeciętnych możliwościach technicznych.
Już wtedy podkreślano jej profesjonalizm, dyscyplinę pracy oraz rzadko spotykaną wrażliwość muzyczną, która pozwalała jej poruszać się swobodnie między różnymi stylistykami. Przełomowym momentem w jej drodze zawodowej był udział w międzynarodowych wydarzeniach muzycznych, który otworzył jej drzwi do szerokiej publiczności i ugruntował pozycję na arenie europejskiej. Reprezentowanie Polski na jednej z najważniejszych scen muzycznych kontynentu stało się symbolem jakości, ambicji i wysokiego poziomu artystycznego. Ten sukces do dziś uznawany jest za jedno z najważniejszych osiągnięć w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Kolejne lata przyniosły intensywną działalność studyjną. Albumy Edyty Górniak regularnie trafiały na czołowe miejsca list sprzedaży, a zawarte na nich utwory stawały się radiowymi przebojami. Jej dyskografia charakteryzuje się dużą różnorodnością, od klasycznego popu, przez ballady, aż po kompozycje inspirowane soulem i muzyką filmową. Każdy kolejny projekt był dowodem artystycznej dojrzałości oraz potrzeby rozwoju, a nie powielania sprawdzonych schematów. Istotnym elementem jej kariery była również działalność koncertowa. Występy na żywo stały się znakiem rozpoznawczym artystki, a jej koncerty przyciągały wielotysięczną publiczność. Krytycy wielokrotnie podkreślali, że jej głos w warunkach scenicznych zyskuje dodatkową siłę wyrazu, a kontakt z widzami budowany jest w sposób autentyczny i emocjonalny. To właśnie scena była przestrzenią, w której mogła w pełni zaprezentować swoje możliwości. Na przestrzeni lat Edyta Górniak zdobyła liczne nagrody i wyróżnienia branżowe, które potwierdzały jej status jednej z czołowych artystek w kraju. Otrzymywane statuetki, tytuły i odznaczenia były nie tylko wyrazem uznania środowiska muzycznego, lecz także dowodem trwałego wpływu na kulturę popularną. Jej nazwisko stało się synonimem wysokiej jakości wokalnej i artystycznej rzetelności. Równolegle rozwijała aktywność medialną. Udział w programach telewizyjnych, projektach rozrywkowych oraz wydarzeniach specjalnych pozwolił jej utrzymać stałą obecność w świadomości publicznej. Jednocześnie potrafiła zachować niezależność artystyczną, unikając nadmiernej komercjalizacji swojego wizerunku. Ta umiejętność balansowania między popularnością a autonomią twórczą była jednym z kluczowych elementów jej długowiecznej kariery. Znaczącą rolę odegrała także jej postawa wobec młodszych pokoleń artystów. Jako doświadczona wokalistka wielokrotnie pełniła funkcję mentorki i autorytetu, dzieląc się wiedzą oraz doświadczeniem. Jej opinie na temat sztuki wokalnej i pracy nad głosem były szeroko komentowane i często traktowane jako punkt odniesienia w branży. Dorobek Edyty Górniak to nie tylko lista sukcesów komercyjnych, lecz także wpływ kulturowy, jaki wywarła na polską muzykę.
Jej kariera stanowi przykład konsekwencji, odporności na zmienne trendy oraz umiejętności adaptacji do nowych realiów rynku. Niezależnie od kontrowersji czy trudnych momentów, osiągnięcia artystyczne pozostają trwałym fundamentem jej pozycji i jednym z najważniejszych rozdziałów współczesnej historii polskiej sceny muzycznej. Edyta Górniak po oficjalnym stanowisku prokuratury wchodzi w